Grzybeczku.
Idziemy sobie. Jesteśmy sobie na Kalwarii wzgórzu.
Tam, tam, tam.
Tam jest to wzgórze, tam widzicie statuetkę, tam daleko? To tam właśnie idziemy. O, tam. Tam! <laughs> O. Uff. Kapoj. Zmęczeni jesteśmy jak nie wiem, sto czterdzieści kilometrów przejechaliśmy na razie motorkiem i zapowiada się jeszcze więcej, ale nasze plany się trochę pokrzyżowały w związku z takimi widokami tutaj. O, tam jest figurka, a tam są widoki. Zobaczcie, widzieliście ten statek, co wpłynął na wioskę? Tak właśnie. Zobaczcie, jaką łódkę nam tutaj przy, przy, przywlokło. O. Idziemy sobie. Idziemy sobie. O. A co? Czemu sobie nie iść, jak można iść? Ach. Powiem wam, że po przejechaniu sto czterdzieści kilometrów w filipińskich warunkach czuję się, jakbym przejechał przynajmniej z pięćset w Europie. Słoneczko i kask, powiem wam, że naprawdę powoduje, że głowa pada. Bo boś zarzucacie.
<laughs> O.
Kapoj na kajko?
Tak.
Proszę. Tu będą drugie widoczki.
Stay tam. Stay.
Stay. Stay. Wow.
Grzybeczku.
Dech zapiera. Proszę. Tutaj dzięki robi zdjęcie.
Bring it, please. Ready.
A. O. O. Tam są inne widoczki, ale zobaczymy to później. Tutaj Bobuś. O. Proszę. Góry. O, you can see the bridge from here. Oh. Marzy mi się tylko położyć i przespać.
Wyprostować kopyta. O, shortcut? Jakbyście po pijanemu wracali, to można se schodki pomylić.
Oh, nice.
Widzicie tam daleko? Tam? Ju. Zdjęcie. O. Idziemy sobie, a co? Czy mamy sobie nie iść, jak możemy sobie iść? Kąpiel. Trochę tu wysoko, uszy się pozatykały. Tędy? Tutaj proszę. O. Hm? Tam widzicie mostek daleko? O.
Zbyszku. Smile, Zbyszku. Zbyszku. Zbyszku, Zbyszku, nie smile. Smile, Zbyszku.
Hmm.
Tak.
I'm with you, with you.
Eh, this is the uh, uh,
Tutaj jest Bozia. Jesteśmy sobie przy Bozi. Tutaj jest Bozia. Przyszliśmy podziękować Bozi Że nam się powiodło wszystko tak jak chcieliśmy. Udało nam się pobrać, udało nam się załatwić wizę. Dowiedzieliśmy się dużo ciekawych informacji o, o clearance przed wylotem z Filipin, że kosztuje pięćset peso i potrzebne są trzy zdjęcia dużego formatu, takiego, jak to było? trzy na trzy chyba. Coś takiego. No. Przyjechaliśmy sobie tutaj do Tacloban. Mieliśmy jechać dalej, ale nie jesteśmy w stanie jechać dalej, bo musimy wrócić na niedzielę rano, żeby być w domu, bo babcia Jinki obchodzi rocznicę śmierci swoją, więc wypadałoby nam być na tej rocznicy. Także sobie zostaniemy noc u znajomych, tutaj zaraz pod Tacloban, i sobie pojedziemy jutro raniutko do domku. Powiem wam, sto czterdzieści pięć kilometrów w pełnym słońcu, z kaskiem na głowie powoduje przegrzanie. Dobra. Dobra. Dobra, przegrzanie. Przegrzanie.
Przegrzania.
<laughs> Przegrzanie, bre. Przegrzanie, dobra. Tutaj mój dzióbeczek jest kochany. Kocham tego promyczka mojego. Kombinatorek malutki.
Jestem kombinatorem.
I kombinuje cały czas kombinatorek. Motylem byłam, tylko przytyłam. <laughs> Wcale nie przytyła.
Bye, bye, bye.
Schudła wręcz, bym powiedział. Bubuś poszedł kupić wodę. Powiem wam, że po przejechaniu stu osiemdziesięciu kilometrów czuję się po prostu... Mam tylko marzenie sobie siąść i odpocząć. Albo się wykąpać. Mm, nie ma wody. Wait, wait. Czy wyglądam dobrze? <laughs> Nie ma wody. Nie ma, nie ma wody na pustyni.